Od prawie roku nie byłem w górach. Rok to szmat czasu. W tym czasie można odebrać po dziesięciu latach dyplom, zdać prawo jazdy, spróbować kilku nowych rzeczy, a nawet nauczyć się chodzić. Można też zapomnieć. Dlaczego ja tak naprawdę chodzę w góry? Czy przejechanie prawie tysiąc kilometrów, aby wejść na jakąś... Po co chodzić? Po co się tak męczyć? Po co ryzykować? Po co? Po co? Po co? Dlatego dobrze się czasem do czegoś zobowiązać, bo później nie ma już odwrotu. Dopiero będąc na miejscu, czuję, że wszystko staje się jasne. Wiem, dlaczego zawsze wracam. Tutaj pokonuję własne słabości, poznaję ludzi w wyjątkowych okolicznościach, czuję się jak dziecko zawsze ciekawe świata i widzę piękno, które prędko nie przeminie, bo dla nas rok to szmat czasu, ale dla gór to jak raz, dwa, trzy.